Dzień dobry! Dzień dobry, moje kochane kobietki. Witam również panów, bo wiem, że panowie też oglądają mój kanał. Dla osób, które mnie nie znają, nazywam się Sara, jestem coachem relacji, jestem również coachem transformacyjnym i jestem specjalistką od złożonej, zintegrowanej zmiany wielopłaszczyznowej. Te osoby, które mnie oglądają, już wiedzą, że jest to płaszczyzna poznawcza, emocjonalna, społeczna, duchowa, ale co najważniejsze, jest to płaszczyzna energetyczna. Jak wiadomo, każdy z nas jest wibracją i teraz wszystko w naszych rękach, bo jeśli chcemy coś dostać od wszechświata, od innych ludzi, to najpierw my musimy same to sobie dać. Także nie otrzymasz czegoś innego, jeżeli sama się tym nie staniesz. Jeżeli jesteś tu wibracyjnie, dostajesz to. Nie dostaniesz tego. Proste. Także osoby, które chciałyby ze mną pracować, zapraszam serdecznie na konsultacje indywidualne. Zapraszam również moje kochane kobiety do programu Przebudzenie potencjału kobiecości. Jest to program 13 konsultacji online, 1 na 1, bo często pytacie się, na czym polega program. Program to jest Wasza praca indywidualna, ale w oparciu o pewne ramy, które są dostosowywane oczywiście do każdej z Was. A te kobiety, które chciałyby być prowadzone bardzo kompletnie, zapraszam również na 3-miesięczne prowadzenie indywidualne, gdzie mamy ze sobą kontakt codzienny, kontakt również głosowy w postaci oczywiście asynchronicznych nagrań, również krótkich wiadomości tekstowych, także słuchajcie, więcej informacji na temat poszczególnych usług znajduje się na mojej stronie internetowej www.sarasonik.pl. Wyświetla się tutaj. No i co, słuchajcie, przechodzimy do dzisiejszego tematu. Słuchajcie, temat, który ostatnio bardzo często wybrzmiewa w moich konsultacjach pośród moich kochanych kobiet. Słuchajcie, Temat troszeczkę takiej, a może nawet nie troszeczkę, bo nie boję się powiedzieć wprost, że moje kochane, jesteście bardzo roszczeniowe do swoich mężczyzn. I tutaj niezależnie, czy mówimy tutaj o początku relacji, czy mówimy tutaj, nie wiem, paru miesiącach, czy paru latach. Jesteście bardzo roszczeniowe, wymagające, żeby to mężczyzna dawał Wam wszystko. I słuchajcie, nie mówię tylko tutaj o kwestiach materialnych, bo jedna rzecz to oczywiście finanse w związku, i gdzie ja akurat jestem bardzo, bardzo za tym, że gdzieś pieniądze to jest męska energia i to jest gdzieś, powiedziałabym, takie normalne i wręcz naturalne, nawet dla samego mężczyzny, że to on tutaj zapewnia tą sferę finansową. Więc tutaj, moje kochane kobiety, czujcie się zaproszone przez mężczyznę, jeżeli właśnie on poczynia takie kroki. Natomiast ta roszczeniowość wasza raczej, powiedziałabym, ma się do tego, że wy byście chciały, ażeby mężczyzna rzucił cały świat, wszystkie swoje zobowiązania, wszystkie swoje przyjemności, bo tak, moje panie, mężczyzna, będąc w związku, ma prawo do swojej własnej strefy życia, która jest tylko jego i może on sobie robić w tej swojej strefie dokładnie to, na co ma ochotę, nie musząc się Wam tłumaczyć. Oczywiście to działa w dwie strony i Wy również, moje kochane panie, powinnyście mieć jakąś tą taką swoją sferę, swój obszar, który rozwijacie i który tak naprawdę buduje Wasze poczucie bezpieczeństwa w tym związku, ponieważ jeżeli Ty masz coś, co powoduje, że po prostu zapiera Ci dech w piersi, co powoduje, że się uśmiechasz, że wiesz, po co wstajesz, niezależnie od innych rzeczy w Twoim życiu, to Ty tak naprawdę, niezależnie co by się nie stało, to Ty masz to. To Ty jesteś tym, to Ty Po prostu dobrze się czujesz niezależnie od zewnętrznych okoliczności, bo sama kreujesz swoje życie. No i teraz przypadki, z którymi ostatnio mam do czynienia, ale też oczywiście to nie jest tak, że teraz jakaś, nie wiem, lawina kobiet do mnie przyszła z tym tematem, ale bardzo często, tak naprawdę od zawsze, kiedy do mnie piszecie, kiedy żalicie się na swoich mężczyzn, to wychodzi właśnie tutaj ta kwestia roszczeniowości. Bo co ty właściwie chcesz od tego mężczyzny i czego ty w nim szukasz? Bo słuchajcie, też mam takie kobiety i w ogóle to bardzo często słyszę, że kiedy wy jesteście same, nie mylić z samotnymi, to wam jest dobrze, jesteście ogarnięte, angażujecie się w pracę, w swoje jakieś pasje, w swoje przyjemności, wyjście z koleżankami, budujecie ten taki swój socjal. Natomiast w momencie, kiedy w waszym życiu pojawia się mężczyzna, to mamy taką sytuację, że nagle ty jakbyś doznawała amnezji swojego życia. Nagle ty zapominasz, że ty, nie wiem, wieczorami chodziłaś na siłownię, miałaś swoje 3 dni w tygodniu, gdzie są właśnie na twój workout i to też taka forma medytacji, ja bym powiedziała, mindfulnessu. Nagle ty jesteś do dyspozycji twojego pana i władcy, jakim zostaje ten mężczyzna, ale co gorsza, ten mężczyzna wcale się nie prosi o to, ażebyś ty wszystko rzucała dla niego. Widzicie, to jest w ogóle ciekawe, że my mamy jakiś taki zakodowany program w sobie jako kobiety, że kobieta to musi czekać na mężczyznę, że kobieta to sama nie pójdzie do knajpy, do kawiarni, nie pójdzie do kina, do teatru, bo wstyd, nie pójdzie na spacer, a jeszcze nie daj Boże, sama nie wyjedzie. No bo słuchajcie, jak to? Wszędzie, nie wiem, w samolocie pary, zwiedzają piękne miejsca pary, siedzą w knajpach pary, a ty sama. Tylko moje pytanie brzmi, czy ty wtedy jesteś sama?
Ty wtedy robisz to, co jest najpiękniejszą rzeczą, którą możesz zbudować w swoim życiu. Bo ty budujesz relację z samą sobą. A słuchajcie, tego nie da się zbudować, będąc cały czas otoczoną innymi ludźmi, w tym mężczyzną. Słuchajcie, ile ja słyszę od moich kobietek, że jak mogę sama wyjechać gdzieś? No, jesteśmy razem w ogóle, no przecież no ja czekam na niego, żeby on mi zaproponował ten wyjazd do Włoch. Ale czekasz. Czekasz, czekasz, odliczasz, patrzysz, no te Włochy, ciepło, wakacje. Nawet o tym wspominasz, nawet wysyłasz jakieś, nie wiem, zdjęcia fajne albo rolki o pięknych miejscach, nie wiem, z Instagrama. Ale reakcji brak. No i teraz możesz albo czekać nadal, żeby ten mężczyzna, czyli dostarczyciel Twoich wrażeń, zaproponował Ci wycieczkę do Włoch, przy czym oczywiście w trakcie jesteś narzekająca, marudna, sfrustrowana, w pozycji ofiary, no wszyscy inni mają lepiej. No, moje koleżanki to wyjeżdżają po prostu ciągle swoimi facetami, a to po Polsce, a to na Mazury, a to w góry, a to nad morze, a to za granicę, jakieś city breaki, a ja siedzę. Nawet nie mogę tych Włoch wydusić od faceta, więc no będę dalej siedziała i będę sama dalej oglądała filmiki na YouTubie, jakie tam fajne są, nie wiem, szlaki, że tak powiem, turystyczne. I tą drogę, którą teraz przedstawiłam, wybierze niestety, moi kochane, większość z Was i to się wiąże z tematem przewodnim filmu, czyli z Waszą roszczeniowością. No bo zobaczcie, jeżeli Wy żądacie od mężczyzny, żeby zapewnił Wam wakacje, to co to właściwie znaczy? Jaki tutaj jest przekaz podprogowy Ciebie do samej siebie? A mianowicie taki, że to oznacza, że ja nie jestem w stanie sobie zapewnić fajnych wakacji.
A zatem ja nie mogę liczyć na samą siebie. A zatem ja nie opiekuję się samą sobą. Nie mogę ufać sobie, bo tak sobie gadam przecież, że chcę te Włochy, chcę i chcę i oglądam, ale nic się nie dzieje w temacie, no to jak ja mam sobie ufać w takim razie? A słuchajcie, co jest głębiej w tym wszystkim? Gdzie jest ta kwintesencja tej waszej roszczeniowości? Skąd ona się bierze? Skąd przychodzi? Słuchajcie, poczucie własnej wartości. I oczywiście mała, rozpieszczona dziewczynka, która przed was przemawia, która może w dzieciństwie nie dostawała tego, co chce, ani razu, była lekceważona, a może właśnie dostawała wszystko, co zamarzyła. W tą czy w inną stronę ona tu i teraz wymaga od tej osoby z zewnątrz zapewnienia sobie poczucia szczęścia. Jeżeli wymagasz od kogokolwiek, żeby ktoś cię uszczęśliwił, to jest prosty przekaz. Sama nie uszczęśliwiasz samej siebie. Słuchajcie, weźmy na przykładzie jedzenia. Tak, przykłady jedzeniowe, te, które najbardziej lubię, no ale zobaczcie. Siedzicie w domu, nie macie nic w lodówce, więc zamawiacie sobie pizzę, czyli upatrujecie znowu tego zaspokojenia waszej potrzeby głodu w zewnętrznym źródle i mamy dostarczyciela, który wam jedzie z tą pizzą. I na tej samej zasadzie działa całe życie. No bo zobaczcie, jeżeli żądasz od kogoś, by ktoś ci coś dał, to znaczy, że ty tego nie masz. I co więcej, znaczy to, że nie umiesz sobie tego wytworzyć. To już nieważne, czy nie masz umiejętności, czy brakuje ci jakichś środków do tego. Powiedziałabym nawet w ten sposób, że czasem nawet nieważne, czy to dlatego, że tata cię porzucił, czy że rodzice jakieś ci traumy zrobili. Czasem to nawet może być nieistotne, bo trochę tak jest, że niektóre osoby, wpadając w pułapkę rozwoju, siedzą i przepracowują te wszystkie matki z tyłu, ojców z tyłu, wybaczają i oczywiście to też jest ważne. Ja to też polecam i ja to też robię na procesach z moimi klientkami, ale ważne jest, ażeby nie zatracić się w tym wybaczaniu. Nie zatracić się w siedzeniu w tej przeszłości, w rozgrzebywaniu tego, jaka to trauma, co ty czujesz, a gdzie ty czujesz, a kiedy najwcześniej. Okej, to trzeba zrobić, ale zamknijmy to w jednej, dwóch, trzech sesjach, pobabrajmy się, wejdźmy do tej piwnicy, zobaczmy, ale jak to puści, to my już nie siedźmy w tej piwnicy i nie myślmy sobie, a może ja teraz będę odsuwała wszystkie kredensy i patrzyła, czy tam też jest do posprzątania w tej piwnicy. Bo to jest, słuchajcie, znowu tak, że nasz rozwój to jest nieustanna droga i to nigdy nie będzie takiego momentu, że ty dojdziesz tam, gdzie masz dojść. Dotrzesz, osiągniesz, nie wiem, swój cel i teraz to już jesteś po prostu full uduchowiona i możesz żyć. Nie. To polega na tym, że to jest cały czas proces, gdzie część rzeczy w tym procesie wykonujesz sama, drugą część rzeczy wykonujesz w relacji z innymi ludźmi. I to jest trochę tak, że słuchajcie, my nie jesteśmy w stanie wydobyć z siebie tego, co nas triggeruje i właśnie zauważyć, gdzie jest jeszcze ta aktywna wibracja tych nieprzepracowanych rzeczy, kiedy my nie będziemy w interakcji z innymi ludźmi. Stąd ja cały czas powtarzam, że związki to jest tak naprawdę najpiękniejszy prezent, jaki my dostajemy od życia, bo my możemy siedzieć godzinami nad własnym rozwojem i pracować ze sobą, co oczywiście jest potrzebne i ja też to zalecam moim kochanym kobietkom. Natomiast oprócz tego siedzenia ze sobą, rozmyślania, pracy nad sobą, procesowania. Ważny już jest potem ten kontakt z drugą osobą, relacja, głęboka relacja, miłosna relacja, kiedy pewne rzeczy, które już nawet są przepracowane i nam by się wydawać mogło, że już idziemy w dobrą stronę, bo nie wiem, jesteśmy z tym partnerem, tutaj nam coś wyszło, pracujemy nad tym, okej. Ale po czym wiecie, mija parę miesięcy i nagle przy jakiejś rozmowie coś nas tak triggeruje, że my nie możemy się ogarnąć, nie wiemy w ogóle, co nam jest i się okazuje, że zostało dotknięte kolejne nasze nieuświadomione przekonanie, które, jak wiemy już, steruje naszym życiem i które blokuje naszą szansę na szczęście. I znowu, jeżeli coś nas triggeruje u naszego partnera, to jest sygnał. To jest sygnał właśnie pod tytułem zajmij się sobą, zobacz, co jeszcze u Ciebie tutaj dominuje, nad czym trzeba się pochylić. I teraz, słuchajcie, wracając do roszczeniowości, o której mówiłam. Jeżeli Ty non-stop czegoś wymagasz, non-stop patrzysz na partnera jako na swojego dostarczyciela tej przysłowiowej pizzy, to wysyłasz do niego taką wibrację, że ja nie jestem kompletna. Ja nie jestem całością. Ja potrzebuję czerpać z ciebie, a skoro ja nie jestem kompletna, to ja ci nic nie dam. Ja potrzebuję, żebyś to ty mi dostarczył wszystko to, co mi jest potrzebne do życia tu i teraz, bo wtedy, kiedy ty mi to dostarczysz, to ja się poczuję kochana, bo ja usilnie szukam tej miłości, bo jej nie mam w sobie. I słuchajcie, zauważcie, moje kochane, że im bardziej wy naciskacie na różne rzeczy, tym bardziej wasz mężczyzna odpuszcza sobie. Im bardziej ty chcesz, tym bardziej on nie chce. To jest więcej niż oczywiste.
Tylko że wy tego nie rozumiecie. Wy do mnie przychodzicie z tym, że ty nie rozumiesz, dlaczego on nie chce z tobą spędzać więcej czasu. A słuchajcie, na to wszystko bardzo ważne jest też, żeby nałożyć fazę życia mężczyzny. To, w jaki sposób mężczyźni dochodzą, że tak powiem, w życiu do swoich jakichś takich bogactw, na których im zależy, bo mężczyzna jednak też czuje w sobie taką potrzebę bycia tym takim, wiecie, dowozicielem wszystkich tych różnych ważnych rzeczy dla swoich bliskich. Więc słuchajcie, mężczyzna, kiedy on jest w fazie księcia, gdzie on po prostu rozwija się biznesowo, czy to po prostu pracując u kogoś, ale awansując, czy to robiąc własny biznes, ale on nie poświęci dla Was tej jakże ważnej jego części życia, dlatego że wasze księżniczki żądają, żeby on teraz je ratował z wieży. Bo wasze księżniczki nie potrafią sobie na tej wieży same upleść warkocza i użyć go jako liany, tylko tak jakby czekają w takiej celi na mężczyznę, który przyjdzie i powie: ja cię uratuję, ja ci dam tą miłość, bo wiem, że ty sobie jej nie dasz. I też pamiętajcie, że nie można dać czegoś, czego samemu się nie da. To jest, słuchajcie, kolejny aspekt, że taka kobieta roszczeniowa, jeżeli przypadkiem przyciągnie normalnego mężczyznę dojrzałego, on ucieknie z tej relacji, dlatego że on nie będzie jej lustrem. On będzie chciał normalnej, dojrzałej kobiety, która nie ciśnie. Natomiast, słuchajcie, bardzo często takie kobiety spotykają też mężczyzn, którzy sami są w jakiś sposób wybrakowani i albo przez jakiś czas potrzebują też kobiety, która okaże im uczucie i czerpią po prostu z tego, albo naładują się w ten sposób, że ta kobieta tak bardzo ich chce, trochę sobie pokorzystają, bo ich ego zostanie podbudowane i je zostawią.
Ale na pewno, mając problem właśnie w tej kwestii, który objawia się roszczeniowością, ty nie będziesz w stanie stworzyć nic dojrzałego, bo ty sama nie jesteś dojrzała. A tak jak to powiedział Joe Dispenza, że jak chcesz coś od innych, to zrób sobie tą taką listę rzeczy, które chcesz od innych. Daj ją sobie sama. Wtedy też w twoim życiu zaczną się dziać cuda po prostu. Kwestia uwierzenia w cuda, ale najpierw uwierzenia samej się o sobie. I że ty, jak tylko będziesz chciała, to zaopiekujesz się sobą, a jak się sobą zaopiekujesz, czyli już to wszystko będziesz miała, to nie będziesz już roszczeniowa. Spróbujcie, moje kochane, popracować właśnie nad tym aspektem, bo ja wiem od moich klientek, że danie sobie takiego prawa do wewnętrznego luzu, który też przejawia się na zewnątrz, powoduje, że mężczyzna nagle bardzo się zmienia w sposób pozytywny. My nie wiemy dlaczego, bo te nasze takie zmiany, o których ja mówię, one są takie, wiecie, delikatne. To nie jest takie, że nagle o 180 stopni kobieta następnego dnia odmieniona. Tylko to jest proces, to są takie małe kroczki, filozofia Kaizen jak zwykle. I takie zmiany dokonywane w ten sposób, ale robione ze świadomością, działają najlepiej. I nie o to chodzi, że one mają działać na mężczyznę, one mają działać na ciebie. Mężczyzna zawsze obrywa rykoszetem. Także moje kochane, od dzisiaj mówcie nie roszczeniowości, tylko najpierw zajrzyjcie w meandry siebie, żeby wiedzieć, skąd się wzięły te issue roszczeniowe, dlaczego, po co Wam one i zacznijcie pracować nad sobą, żeby to zmienić. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Jeśli chcecie, to zapraszam na konsultacje. Wiecie, gdzie mnie znaleźć? I udanej niedzieli, bo ja to nagrywam w niedzielę. Dziękuję. Hej!